Trzydziestą rocznicę rewolucji październikowej pod pomnikiem wdzięczności wzniesionym ku czci Armii Czerwonej na Pradze zebrali się przedstawiciele partii robotniczych, organizacji społecznych i młodzieżowych oraz tłumy mieszkańców stolicy. Braterstwo broni żołnierza radzieckiego i polskiego w walce ze wspólnym wrogiem stało się podstawą sojuszu obydwu narodów słowiańskich. Akademię w sali Roma zaszczycił swą obecnością prezydent Bierut, członkowie rządu i korpus dyplomatyczny. Całym sercem jesteśmy z tymi, którzy walczą o pokój, oświadczył minister Minc w swym przemówieniu. Siłę pokoju reprezentuje Związek Radziecki, rosnąca siła demokracji ludowych i setki milionów szarych ludzi pragnących pokoju w Europie i za oceanem. Uczestnicy Akademii wysłali pozdrowienie dla narodów Związku Radzieckiego na ręce generalissimusa Stalina. W jedenastą rocznicę zgonu na cmentarzu Rakowickim w Krakowie odsłonięto pomnik wielkiego socjalisty i patrioty Ignacego Daszyńskiego. W żałobnej manifestacji wziął udział premier Cyrankiewicz, towarzysze zmarłego i przedstawiciele partii robotniczych. Droga, po której kroczył Ignacy Daszyński, była drogą walki o zwycięstwo świata pracy. Cała Polska składa hołd u trumny wielkiego Trybuna Ludu. Do Warszawy przybył prezydent Sztokholmu Carl Albert Anderson, wielki przyjaciel Polski. Wziął on udział w odsłonięciu tablicy w Szpitalu Świętego Ducha. W szpitalu tym miasto Sztokholm kompletnie wyposażyło oddział ginekologiczny. Gość szwedzki złożył ponadto na ręce prezydenta Tołwińskiego dwieście tysięcy koron na odbudowę urządzeń sanitarnych w stolicy. Bezdomne dzieci. Oto jedna ze strasznych pozostałości wojny. Gdy braknie matki i ojca, wychowawcą staje się ulica. Zaczyna się od kart i papierosów, a kończy na śliskiej drodze przestępstwa. Ci chłopcy mogą stać się wartościowymi członkami społeczeństwa, jeśli im podać pomocną dłoń. W zrozumieniu doniosłości problemu rząd stosuje wszelkie środki w celu zlikwidowania bezdomności. Specjalnie wyszkoleni funkcjonariusze milicji obywatelskiej wyszukują dzieci trudniące się żebraniną, kradzieżą, handlem ulicznym i kierują je do szkół i domów wychowawczych.
Dwunastoletni sierota Edzio Kaczocha jeszcze wczoraj był jednym z wielu dzieci ulicy. Dziś on i jego koledzy uczą się w szkole. Uczą się dobrze i na pewno na nich się nie zawiedziemy. Rozpoczęła się kampania cukrowa. Jak co roku późną jesienią furmankami, samochodami, pociągami zwozi się buraki do cukrowni. Oto cukrownia Chełmża na Pomorzu. Burak musi przejść długą drogę, zanim stanie się sypkim cukrem. Trzeba go najpierw opłukać, potem pokrajać, następnie przechodzi do wyparników i zamienia się w płynny syrop. W wirówkach podlega oczyszczeniu, staje się prawdziwym cukrem. Tegoroczna produkcja pokryje nie tylko zapotrzebowanie wewnętrzne, ale starczy jej nawet i na eksport. Toruń. Zakończono tu odbudowę radiostacji. Dzięki ofiarności społeczeństwa ziemi pomorskiej rozgłośnia dźwignięta została z gruzów. Symbolicznego aktu otwarcia dokonał wicepremier Korzycki. Z nowo wybudowanej radiostacji pomorskiej płyną znów w świat dźwięki polskiej mowy. Nowej radiostacji życzymy ciekawego programu, a słuchaczom dobrego odbioru. Szosa Poznań-Wrocław. Jeden z najważniejszych szlaków komunikacyjnych kraju pokrywa się nową nawierzchnią. Praca szybko postępuje naprzód dzięki zastosowaniu nowoczesnych maszyn. Kamieni dla budowy drogi dostarczają dolnośląskie kamieniołomy. Buduje się tu nawierzchnię smołobetonową. Ten typ drogi okazał się w naszych warunkach najtrwalszym i najpraktyczniejszym.
Opole. Żołnierze Wojsk Ochrony Pogranicza broń ustawili w kozły, zakasali rękawy i wzięli się do budowy szkoły w Sośnicowicach. Brawo wopiści! Pomoc waszą serdecznie wspominać będą dzieci, które już wkrótce rozpoczną naukę w zbudowanej przez was szkole. W Zamościu wykonano piękną makietę przedstawiającą to miasto w szesnastym wieku. Miasto po dziś dzień zachowało piękno swej renesansowej architektury. Zamość jest jednym z najciekawszych zabytków naszej kultury i zasługuje na większe zainteresowanie turystów. Dziś, gdy wznosimy żelbetonowe, wielopiętrowe budynki, z przyjemnością patrzymy na stylowy, mały, cichy Zamość. W Korei obradowała radziecko-amerykańska komisja nad utworzeniem rządu koreańskiego. Przybył również Kim Il-sen, przywódca demokratów koreańskich, cieszący się ogromną popularnością wśród narodu. Przewodniczący delegacji radzieckiej generał Szytkow, szef delegacji amerykańskiej generał Brown. Zarówno podczas obrad komisji, jak i na ostatnim posiedzeniu O N Z-u Związek Radziecki domagał się proklamowania Republiki Koreańskiej i stworzenia tam demokratycznego rządu. Stany Zjednoczone przeciwstawiają się tym postulatom. Ludność Korei żąda natychmiastowego wycofania wojsk okupacyjnych i przyznania niepodległości. Egipt nawiedziła epidemia cholery, rozmiarami swymi przypominająca średniowieczne zarazy morowe. W ciągu kilku tygodni zmarło osiem tysięcy ludzi. Dziennie ginie przeciętnie sto osób. Dwa miliony mieszkańców poddać się musiało szczepieniom ochronnym.
Owoce i jarzyny sterylizowane są w wodzie chlorowanej. Nad miastami Egiptu unoszą się samoloty rozpylające proszek dezynfekcyjny D D T. Zorganizowana została międzynarodowa pomoc w celu zduszenia ogniska tej straszliwej choroby. W Suchumi, na słonecznym wybrzeżu Morza Czarnego, znajduje się wielki ogród zoologiczny. Tu wśród roślinności podzwrotnikowej urządzono małpom prawdziwy raj. Oto najmłodsi lokatorzy urodzeni przed dwoma miesiącami. Ulubiony przysmak pawianów to owoce. Pawianek perełka wykazuje wiele sprytu życiowego. Ulubiony sport pawianiątek to jazda wierzchem.